Nie daj się zaskoczyć rozładowanemu akumulatorowi. Przedstawiamy Utrai Jstar One. Potężne urządzenie rozruchowe, które błyskawicznie odpali Twój pojazd. 2000 amperów mocy rozruchowej, bez problemu uruchomi benzynowe silniki do 8 litra i diesla do 6,5 litra. Działa w ekstremalnych warunkach, nawet przy mrozie do minus 20 stopni Celsjusza. Bezpieczeństwo na najwyższym poziomie. 7 zaawansowanych zabezpieczeń chroni Twój pojazd przed zwarciem, przegrzaniem i odwrotną polaryzacją. To nie tylko booster. Dzięki wbudowanemu powerbankowi o pojemności 16 000 mAh naładujesz swój telefon, tablet czy inne urządzenia w podróży. Zawsze gotowy na awaryjne sytuacje. Wbudowana latarka LED z trybem SOS i strobe oraz kompas sprawią, że nigdy się nie zgubisz. Kompletny zestaw. Wszystko, czego potrzebujesz. Urządzenie rozruchowe, kable startowe, adapter gniazda zapalniczki, kabel USB-C, solidny futerał. Zyskaj niezależność i pewność w każdej podróży. Zamów już teraz i miej pewność, że Twój pojazd zawsze odpali. Utrai Jstar One. Twój niezawodny partner na drodze.